Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Zabieram Was dzisiaj, słuchajcie, na piknik i na letnie kino w plenerze. Takie kino pod chmurką w naszym ogrodzie. Wiecie, są wakacje, chcemy jak najwięcej czasu spędzić wspólnie, fajnie, w fajny sposób i w nietypowy sposób oczywiście. I dzisiaj wymyśliłam sobie właśnie, że zrobimy kino w naszym ogródku. Tylko my, seans, jakieś fajne bajki, Netflix, YouTube, nie wiem kto co będzie chciał, po prostu tutaj wybór jest całkowicie dowolny. Przekąski, popcorn oczywiście, jakieś fajne owocki, super miejscówka, światełka, czekamy tylko jak trochę się ściemni i aktualnie, ej słuchajcie, ja biegam, dosłownie biegam i teraz tak muszę oddechu dosłownie złapać, serio, ja już chyba dwa razy powiedziałam, teraz będzie trzeci raz jak powiem dosłownie, ale okej, stop, oddech. Mamy już rozłożony taki prowizoryczny, ten wiecie, materiał, bo nie mamy żadnego takiego prawdziwego, mamy rzutnik, bo pożyczyłam od taty Dawida ten projektor, ale nie mamy tego ekranu jakby, dlatego wzięłam od babci białe prześcieradło, ale no trzeba przecież coś wymyślić w takiej sytuacji, prawda? Ważne, że będzie działało, jeżeli tylko się trochę ściemni, bo nadal jest za jasno. Dawid już rozłożył koc, ja dzisiaj kupiłam takie fajne światełka i tak dalej, więc będzie superowo. Mam trzy niespodzianki w sumie dla uczestników mojego pikniku i letniego kina pod chmurką, więc zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba i koniecznie dajcie znać, czy spodobał Wam się mój pomysł i czy może kiedyś robiliście coś takiego u siebie w domu. Słuchajcie, no dzisiaj to po prostu tak się spieszę z wszystkim i teraz się okazało, że tutaj kilka, dosłownie, nie wiem, z pięćdziesiąt metrów od nas przyjechał kombajn i zaczyna kosić zboże. Nie wiem, czy będzie głośno, czy nie, ale mam nadzieję, że to całe koszenie nie przeszkodzi nam w naszym wieczornym seansie i wieczornym pikniku i już pokazuję Wam, jak wygląda nasza dzisiejsza miejscowa, bo wyszło naprawdę super. Jeszcze będą światełka dodatkowo i tak dalej, ale na razie pokażę Wam, co już jest zrobione. Mamy oczywiście gościa pierwszego, Oliwkę.
Cześć.
Mamy tutaj projektor. E, tutaj są nasze światełka już naszykowane. Tam mamy jeszcze takie specjalne karty do gry. No jest oczywiście kocyk. No i tutaj na stole czekają na nas e, chipsy, owocki. E, mamy Milka Secret Boxy, dokupiłam. No dokupiłam, no nie mogłam. No ja szukam tej kozy ciągle, Oliwka, wiesz? Ja mam...
A ja Liska.
Ja, o, ty liska, ja kozy, no i super. A tutaj, słuchajcie, mamy zestaw do robienia własnej bubble tea od Bubble Joy. Zobaczcie, są rureczki, te takie duże, są kuleczki, są syropy smakowe, zaraz wszystko Wam pokażę. Tutaj już wcześniej zaparzyłam jaśminową herbatę, która również była tutaj w zestawie. Mamy kubeczki, więc będziemy działać i tworzyć swoje własne bubble tea.
Tak.
Miejscowa na pewno będzie jeszcze fajniej wyglądać, kiedy zrobi się ciemniej. Zapalimy te świeczuszki, zapalimy projektor i odpalimy sobie coś do oglądania. Tak myślę, że chyba potrzebujemy jeszcze jakiś poduch, żeby, wiecie, móc się położyć na tym kocu i fajnie sobie chillować, oglądać, albo, no nie wiem, podstawimy sobie na przykład meble tarasowe, ławeczkę, żeby usiąść. To się ogarnie na spokojnie, ale najpierw przygotujmy sobie napoje, czyli stwórzmy razem bubble tea od zera.
Testujemy świeczuszki na wieczór yy, i słuchajcie, kupiliśmy je w Tedim. No i one sobie tak świecą, ale słabiutko na razie to widać, więc ja sobie tutaj nawet trzy położyłam. Czekam na Oliwkę, bo poszła jeszcze po mój telefon, bo ja całkowicie zapomniałam. Będziemy sobie myślały nad repertuarem, co mamy oglądać, jakie bajki, ale jak Stasiek tutaj do nas wyjdzie. Ale wiecie co, że chyba będziemy musieli się ubrać jakoś cieplej na wieczór, bo chyba raczej będzie chłodno. Stasiek na pewno, jeżeli chodzi o Netflixa, to będzie chciał oglądać kurliki i wyprawę na Marsa. Oliwka jeszcze nie wiem, no a ja to na samym końcu. Mam nadzieję, że dość długo dzisiaj posiedzimy. Słuchajcie, ja rozumiem jak najbardziej, że oni muszą skosić to zboże i tak dalej, ale mamy takiego farcika, że akurat mamy matching taki czasowy. No musimy poczekać, bo teraz jak ten kombajn cofa, to strasznie piszczy i nie wiem, czy to słychać, ale u nas mega głośno. No musimy, słuchajcie, się podzielić tą... Pasłam cię <laughs> chyba, tą przestrzenią yy, i, i teraz takim fajnym wieczorkiem, no bo my też korzystamy z wieczoru, jest dużo chłodniej i przyjemniej.
Fajnie.
Oni też pracują jakby, bo jest chłodniej, więc całkowicie rozumiem. Ej, Oliwia, zróbmy bubble tea i zanieśmy, ale by było zdziwienie. Słuchajcie, na upały idealna i zaraz wam pokażę, z czego my to bubble tea zrobimy.
E.
Mam tutaj zestaw od Bubble Joy, w którym znajdziecie wszystkie niezbędne rzeczy, żeby przygotować swoją własną bubble tea w domu. Zgadza się?
Tak.
Dobra, więc zaczynajmy. Mamy tutaj herbatkę jaśminową, którą już wcześniej zaparzyłam, włożyłam do lodówki, żeby była chłodna obowiązkowo, prawda? Mamy też rureczki, tak, mamy wielokolorowe są, ale mega!
Rureczki. Wielokolorowe. Tak, inne. Znaczy inne są.
Mamy kuleczki, słuchajcie, tutaj takie pomarańczowe i tutaj jeszcze taki kolor. Mamy dwa syropy smakowe, jeden jest taki i drugi mam tutaj, jest taki fajny zielony, na pewno zmieni trochę kolor naszej bubble tea. No i mamy jeszcze perełki, tapioki. No i co tworzymy? Ja już nie mogę się doczekać, co z tego wyjdzie. Instrukcja parzenia herbaty, instrukcja przygotowania tapioki i instrukcja przygotowania bubble tea. Na pewno nic się nie pomyli. Dostałam od Oliwki fioletową rurkę, więc mega się cieszę, a dla Was mam bardzo fajną wiadomość, dlatego że załatwiłam Wam dwadzieścia procent zniżki z kodem Darlivka dwadzieścia. Dostaniecie dwadzieścia procent właśnie zniżki na zamówienia w sklepie internetowym Bubble Joy lub stacjonarnie z aplikacją. Więc warto z tego skorzystać, bo bubble tea jest idealna na takie upały, na lato, można to zamówić na urodziny, na jakieś przyjęcie, więc dobra, bo ja już się zaraz rozgadam, a tutaj czas to robić, bo no wreszcie trzeba tego spróbować, a nie tylko o tym opowiadać, prawda? Wiecie, ja generalnie próbowałam bubble tea od Bubble Joy, jak byliśmy na zakupach, w jakiejś galerii i tak dalej, ale nigdy nie miałam okazji zrobić jej samej po prostu w domu. A zobaczcie, okoliczności nam dzisiaj bardzo sprzyjają, niedługo będzie kino, czekamy jeszcze jak trochę się ściemni, więc fajnie będzie przygotować sobie napoje. Oliwka, gotowa?
Tak.
Dajcie znać, które byście wybrali, a może pomieszane? Ja myślę, że mieszamy. Będzie ciężkie wybieranko, Oliwka otwiera, ja też otwieram.
Ja chcę tą, bo ona jest bardziej kolorowa.
O kurczaki, jak to ładnie pachnie!
Ej, no takie...
Mega fajnie, dobra, to, to to mamy otworzone już, otwarte raczej.
Nie mogę jej otworzyć.
I teraz otwieramy drugie, ciekawe jak to będzie pachniało.
O kurczaki!
Mango. Takie mango, tak?
Nie, chyba. Sama nie wiem, ale pachnie to przepysznie.
Mango.
Okej, więc witamy w naszej fabryce Bubble Tea od Bubble Joy i ja już sobie tutaj ładuję moje kulki do kubeczka, wsypuję i tak jak ja powiedziałam, ja na pewno je pomieszam. Oliwka, uważaj. Wiesz, że Oliwia będziemy też na pewno musiały zrobić Staśkowi. Dobra, moja mieszanina jest gotowa.
Aha.
Możecie w sumie naładować ile tego chcecie, ale też bez przesady. Teraz czas wybrać syropy, no i tutaj ja myślę, że też sobie z Oliwką pomieszamy, chociaż nie wiem, czy tak będzie chciała, ja na pewno mieszam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, okazało się, że po powąchaniu Oliwce bardziej odpowiada zielony, mi ten taki yy, bardziej żółciutki czy coś w tym stylu.
Bo, bo te, ten jest taki bardziej biały.
Ten bardzo ładnie pachnie, a bo ty chcesz sobie zabarwić tą bubble tea.
A tutaj zobacz.
No ten też fajnie, ale mi ten bardziej odpowiada. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwszy raz robimy własnoręcznie bubble tea w domu, więc jestem... O, Oliwka, zobacz, zdrówko. I wlewamy do swoich kubeczków. No i wiesz co, no niedużo, niedużo.
Ile?
Tam pewnie była jakaś... Tu jest sto mililitrów, więc no nie wiem, tak, tak troszkę, nie przesadź, Oliwka, bo żeby nie było zaraz, że pół kubka.
Dobra.
Ja już nalałam, Oliwka jeszcze się bawi, słuchajcie, i zaraz zrobi się fajnie, ciemno całkiem, żebyśmy odpaliły już nasze kino plenerowe. Tylko będziemy musiały iść po jakieś leginsy chyba, żeby nie pożarły nas komary. Oliwka gotowa ze swoją miksturą zieloną. Dlaczego zielona? Dlaczego zielona? Ale mega fajnie to wygląda.
Nie wiem.
Teraz wystarczy tylko wlać naszej jaśminowej herbatki. No i Oliwka będzie testować. Nie wiem, czy chcesz tego dużo, czy nie, ale herbatka jest fajna, chłodna, bo trzymałam ją w lodówce, więc zaraz Oliwka przetestuje własnoręcznie robioną bubble tea.
Dobra, dobra, dobra.
Też jestem mega ciekawa, jak to będzie smakować. Tylko musisz wymieszać. Swoją drogą taka bubble tea własnoręcznie robiona to jest mega pomysł na jakieś urodziny i tak dalej. I ja żałuję bardzo, że na przykład na Oliwki urodzinach nie było czegoś takiego, że fajnie by było jakby na przykład z koleżankami robić sobie i nawet nie na urodzinach u dzieci, tylko nawet starsi by się z tego cieszyli. To jest myśl. Zobaczcie, przyszedł operator naszego projektora i coś tutaj się zaczyna dziać, tylko mamy bardzo mało tego materiału, ale mam nadzieję, że Dawid ogarnie tutaj coś.
Jak weźmiesz główkę?
A, sorki, sorki, ja zasłaniam faktycznie. O, ej, zobaczcie, jak fajnie klimatycznie. Słuchajcie, mistrzu tutaj operator ogarnia i e, powiedział, że włącza nasz odcinek. E, zgasiliśmy na chwilę lampki tamte, dlatego żeby właśnie lepiej było widać tutaj. Szkoda, że ten materiał nie jest trochę dłuższy, wiecie? Co ty tutaj, Darlivka?
No bo to nie jest materiał do tego, ale to jest prowizoryczny.
O, Oliwia!
Który odcinek ostatni?
Noc w ogrodzie na gigantycznym łóżku. Zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. Aha, reklama, okej. Zobaczcie, ale kino plenerowe. A możemy Netflixa?
Możecie Netflixa.
No to prosimy Netflixa włączyć. Ej, chcesz spróbować naszej bubble tea?
No daj, spróbuję.
Spróbuj i oceń, czy dobre, zrobione własnoręcznie w domu.
Przyżuliłaś kulki.
No, mało włożyliśmy, tak? No nie wiedziałam ile w sumie, ale to za mało kulek?
Ale ogólnie?
Ogólnie dobre, tylko...
Za mało kulek.
Nie, ma mało kulek, no.
Ej, Dawid zabrał nasze białe prześcieradło z prania i, i teraz nam powiększył ekran, ale chyba, chyba wyszło to całkiem lepiej. Oliwka, tata mistrz.
Tak.
Zobaczcie, jak on tutaj się wczuwa, jaki on jest kochany po prostu. Chyba trzeba mu zrobić, słuchajcie, trzeba mu zrobić bubble tea. I teraz y, wybierzcie w komentarzach, co byście wybrali dla Dawida. Y, kuleczki, y, te jaśniejsze, y, takie, takie, czy może te bardziej pomarańczowe. Y, jeżeli chodzi o syrop, to ten zielony, czy zmieszane. Ej, właśnie, dajcie przepis na idealną bubble tea dla Dawida. Czekam na wasze odpowiedzi w komentarzach. Dawid ustawia nam tutaj wszystkie parametry, ekran, żebyśmy mieli większy, żeby było równo i my lecimy się ubrać w coś cieplejszego, no bo wieczorek jednak trochę chłodniejszy. A ty zostajesz z nami na seans?
Ja was tylko nagram.
Przebrane, teraz będzie znacznie cieplej, Dawid tam cały czas coś ustawia, a my zaraz z Oliwką bierzemy się za seans, ale najpierw jeszcze karty Oliwka, no nie? I obowiązkowo poszukiwanie kozy i lisa w Milka Secret Boxach. Dawid, jaki ty tutaj nam klimacik robisz. Słuchajcie, czuję się normalnie jak w jakiejś bajce. Może teraz tak tego nie widać, bo tutaj jesteśmy mocno doświetlone lampą, ale Dawid nagrał nam takie fajne filmiki jakby z tyłu, jak było zgaszone i oglądałyśmy sobie fragment naszego odcinka dwadzieścia cztery godziny na ogromnym dmuchańcu i tak fajnie się to oglądało, no nie?
Tak.
Stasiek miał takie mega długie włosy jeszcze. Oliwka wypiła już swoją bubble tea, ja jeszcze mam.
Ja mam kuleczki.
Na... Ej, ja nawet podzieliłam się z Dawidem, a ty tak szybko wypiłaś, ale jest prze, przepyszna. No i słuchajcie, no bierzemy się...
I jeszcze miałam dolewane.
A, no tak, ty miałeś dolewkę jeszcze, no to galancik się pić chciało. Słuchajcie, zaraz bierzemy się za te Milka Secret Boxy i się okaże, czy będzie koza i będzie lis, czy znowu będzie inwazja krów. Zaraz się wszystkiego dowiemy. A słuchajcie, po Milka Secret Boxach mamy nasze karty do rozmawiania, do poznawania siebie i do pogłębiania rodzinnych relacji. I jedno już tutaj jest otwarte, a drugie jeszcze nie. I myślę, że to tutaj też fajnie będzie, żeby razem spędzić czas.
Ja chcę to przetestować.
To otwieramy. Dobra, powiemy wam takie troszeczkę Q and A. I słuchajcie, dzisiaj znowu wracamy z dwunastoma sztukami. Ja znowu po prostu wyjęłam sobie jakby pół pudełka, ale było ich już w Biedronce coraz, coraz mniej, więc chyba ludzie rzucają się, tym bardziej, że przy zakupie chyba tam dwóch sztuk było minus trzydzieści procent, czy coś w tym stylu, że jedno wychodziło trzy czterdzieści dziewięć, a nie na przykład pięć złotych, chyba tak, mam nadzieję, że tutaj nie, nie wprowadzam was w błąd, ale za trzy czterdzieści dziewięć to się opłacało, miałam wziąć tylko sześć sztuk, żeby tak na sprawdzenie. No ale wzięłam całe dwanaście, więc dobra, ja otwieram swojego pierwszego Milka Secret Boxa i uwierzcie, że jak to będzie krowa, to oszaleję. Otworzymy te Milka Boxy, zrobimy sobie tą grę karcianą, żebyśmy sobie z Oliwką trochę pogadały. Takie wiecie, w ogóle mamy taki superowy wieczór mamy i córki dzisiaj i to jest bardzo fajne, że możemy tak spędzić czas. Słuchajcie, nie jest to krowa, ale jest to jakieś oko proroka. Więc teraz y, przekręcam aparat tutaj na tą...
To jest oko krowy!
Oko proroczej krowy. No dawaj, co to będzie, co to będzie? <laughs> Ciekawe, bo y, to pudełko, które wzięłam ostatnio, połówkę pudełka, było mega wypełnione wszystkimi tymi zielonymi krowami i to było mega szczęśliwe w sumie pudełko.
No w sumie.
No tylko, że nie było tej kozy i lisa. Dawaj, Oliwcia.
No tak.
Ciekawe.
Oko proroczy krowy.
O nie, coś czuję, że tylko to dzisiaj znajdziemy. No dobra, otwieramy dalej. To żeby troszeczkę przyspieszyć, ja otwieram dwa i Oliwka też dwa. Oliwka, w czasie kiedy ja otwieram, to ty już możesz sobie swoje wybrać. I zobaczmy, co tutaj będzie. No, y, okej, mamy tą podstaweczkę jakąś, czyli y, kozy ani lisa, y, brak. Y, ty, a, ty masz już swoje? Dobra, no to dawaj, ja otwieram tego drugiego.
A tak.
Oliwka też sobie wylosowała. Co jest?
Nie, oko proroczy krowy.
Znowu? Ej, co jest? Słuchajcie, znowu.
Ty to same oka będą za chwilę.
Nie trafimy tego, nie trafimy normalnie tej kozy.
Biorę to.
I teraz twój drugi to jest?
Tak.
Dobra, ja sobie to poukładam tutaj. Dobra, Oliwka.
Jezus! Ej, nie było tego!
Nie, no nie było, ale to słuchajcie, to jest z tej starej chyba serii.
Ej, sar, same takie badziewia.
To było. Gadżety, nie? Same gadżety teraz, no dosłownie.
Badziewia. To są badziewia takie.
Dobra, to dajemy kolejne.
Ej, a tu krówka się zmienia.
O.
No to mi na tą stronę.
Okej, dobra. Ej, a może właśnie, może Dawid nam otworzy jednego, może musimy zostawić dwa Stasiowi.
I ja.
Przynajmniej, czyli nie dowiecie się w tym odcinku, czy, czy trafiliśmy tą kozę i lisa, ale musimy dwa Stasiowi, ja mam jakiegoś misia. Ile tutaj zostało, Oliwka? Trzeba skontrolować sytuację.
To te dwa będą do Stasia.
Poczekajcie.
No i mamy po dwa.
Dwa dla, dwa dla Stasia odłożone i my mamy jeszcze po jednym. No niestety, Oliwka znowu z miśkiem i teraz nasze dwa ostatnie.
Ej, gdzie jest mój?
Proszę bardzo. Nie, jeden nie twój, Dawid, dlatego że dwa zostawiamy Staśkowi, a my teraz mamy porówno.
Może Stasiu się z tą podzieli.
Trudno, ale jak jutro pojedziesz do Biedronki, to możesz jeszcze kupić.
Myślałam, że to jest ten.
<laughs> O nie, no patrzcie tego dziada krowiaka normalnie. To jest dziad, to jest dziad Milka Secret Boxowy, który nas prześladuje.
Chociaż same gadżety.
No wiecie co, dobra, to jest ostatnia szansa, no chyba że Stasiek będzie tym szczęśliwcem.
Ta krowa, tej krowy wypadały oczy, bo tu nie ma.
Ej, teraz oficjalnie mogę powiedzieć, że tak jak Miss Agę prześladują małpy, tak nas zielone krowy. No i teraz wszystko w rękach Staśka. Ale czy trafił, czy nie, dowiecie się w jakimś późniejszym odcinku.
Jemy klotki?
Jak masz ochotę, to jedz czekoladki. Teraz zabieramy się za te nasze karty. No i wreszcie musimy odpalić to kino. Tylko, no co, ja głosuję na Stajnię Iskra, Oliwka jeszcze na Życie w cuglach na Netflixie, więc yy, szykuje nam się długa, fajna nocka, tylko chyba musimy sobie wziąć jakieś dodatkowe koce.
Dobra, stajnia.
Bo fajnie było w dzień i tak dalej, ale teraz powiem wam, że wieczorek jest dość chłodny. Dajcie znać, kto posiedziałby z nami na takim kinie plenerowym w naszym ogródku. Oliwka otworzyła już to żółte pudełeczko, słuchajcie, i to jest edycja rodzinna, jest też edycja na przykład dla par, I tutaj mamy całą instrukcję, ale to jest ogólnie bardzo proste, bo wystarczy, że sobie te karty wyjmiecie. No i będzie losowanko. No i tutaj są fajne takie pytania, bo wiecie, nie, nie zawsze jest tak, że na przykład mama zapyta o coś córkę, córka mamy, no, no w, w ciągłym jakby biegu dnia i tak dalej, no wiadomo, że takie pytania, jak tam było w szkole, co tam z koleżankami, czy wszystko u ciebie w porządku, ale dzięki temu można naprawdę wywiązać sobie taką fajną rozmowę i fajną relację zbudować, więc ja tutaj na naszym wieczorku mamy i córki zdecydowanie, ej, wszystkie, przy, wszystkie przetestujemy, może nie wszystkie odpowiedzi nagramy, bo trwałoby to naprawdę sporo, ale słuchajcie, całą rodzinką sobie tak usiąść jeszcze w takiej fajnej scenerii, no akurat nie ma Staśka, bo nam zasnął, słuchajcie, no i Dawid go pilnuje w domu, ale my z Oliwką wykorzystamy ten wspólny czas. Ej, ale przez, przez te lampki, Oliwcia, pójdziesz na paluszkach wyłączyć oświetlenie? Poob- pooglądamy, słuchajcie, razem.
Ale że tak?
Tutaj, to jest... Ej, zatrzymaj się. Jest. E, pooglądamy razem nasz odcinek na dmuchańcu, słuchajcie, bo to w końcu miało być...
Ale że tak na paluszka?
No nie na paluszkach, buty zakładaj, nie chodź, gołe stopy, w ogóle powinniśmy założyć jakieś skarpety.
Twoje, twoje picie wziąłem.
Teraz fajnie, zobaczcie, jak to fajnie wygląda normalnie. Zrobiłyśmy sobie taki wieczorek, który ja chyba zawsze chciałam zrobić i zawsze chciałam odhaczyć. Szkoda, że Staśka nie ma, bo by było jeszcze fajniej. Byśmy sobie jeszcze poduchy bym tutaj wzięła, żebyśmy... O! O! I o to chodzi, tylko jeszcze tamto muszę wyłączyć, poczekajcie. I niestety nie będziecie za dużo widzieli, bo jeszcze tam z tyłu jest lampa. No, jeszcze jakieś auta nam jeżdżą, o. My widzimy, jakby jest git, ale wy niestety nie będziecie nic widzieli za bardzo. O, teraz jest trochę lepiej. O, w ogóle dajcie znać.
Ała. Możecie sobie włączyć ten filmik.
Tak, ale właśnie dajcie znać, kto pamięta ten odcinek. O.
This is you.
No nie było dmuchańców, jak ja byłam mała, to nikt w życiu w ogóle, kto by pomyślał, żeby wypożyczyć dmuchańca na jakieś urodziny albo coś. Nigdy w życiu. O, uwaga, będzie mój zjazd, ludzie.
Po co ty się boisz?
Ja nie wiem, ale ja się serio taki miałam strach jakiś czy coś.
Ja na początku zawsze.
Dobra, uwaga, jest. Ej, szybko jakoś. A jak się zjeżdżało, to tak się wydawało, że to jest takie creepy, mega straszne. Te nasze wieczorne kina plenerowe chyba staną się jedną z moich ulubionych wakacyjnych teraz rzeczy, razem z tym dmuchanym wodnym placem zabaw. Będziemy po prostu, o, w dzień będziemy się chłodzić w dmuchanych placach zabaw, a wieczorem będziemy sobie robić kino plenerowe, wtedy kiedy będzie już chłodno i będziemy mogły się znowu ochłodzić. Tylko że wiecie, co jest lipa? Fajnie by było, jakby to wszystko było w jakimś namiocie. Te kina plenerowe trzeba nam trochę usprawnić, dlatego że dzisiaj komary atakują jak szalone. Po prostu robiłyśmy z Oliwką jakieś tam zdjęcia i ja czuję, że na oku mi siada, albo jakaś nagle taka ćmagi.
Mogę tu ten, wlać sobie kulki?
Proszę cię bardzo.
Proszę bardzo, Oliwka. Ej, ale zostaw trochę Staśkowi na jutro, bo on tak czekał i usnął.
Dobra.
No, dacie wiarę w to. Czuję się, że mamy swoją własną scenę z filmu, Oliwia. Taki piknik wieczorny i w ogóle łyżeczki są, no były gdzieś.
Gdzie są łyżki? Już mam.
Dobra, znalezione wszystko, więc okej. I te świeczuszki, zobaczcie. Idę chyba pod jakiś list od widza albo paczuszkę, bo sobie też na pewno otworzymy.
Odkręć.
A te wybierasz? Jednak? Słuchajcie, jednak mój wybór. One pięknie pachną. Ogólnie pachną jakąś taką różą, ale to chyba nie jest róża. Ale nie wiem, dlaczego ten zapach kojarzy mi się z różą. Więc nasz tip na idealny wieczór wakacyjny. Kocyk. Stare prześcieradło, już ja nawet nie mówię o jakichś profesjonalnych ekranach i tak dalej. Rzutniczek i ten, nie wiem skąd na przykład tata Dawida go zamówił, ale wiem, że niektórzy nawet na Shein zamawiają te rzutniki i je polecają, że są spoko. Słuchajcie, zestaw do robienia bubble tea od Bubble Joy. I ja się mega cieszę, że dostałam ten zestaw od nich na prezent, na urodziny. No i szczególnie fajne te karty rozmawiajmy. <laughs> Zaraz wypluję, to będzie strzelała jak armatki, takie pu, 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 jak z tego pistoletu na kulki. <laughs> Dosłownie. Oliwia, nie strzelaj. Nie strzelaj, Oliwia. Już puknęłaś? Ej, wyobraźcie sobie Oliwię plującą tymi kulkami z bubble tea, tak bu, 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 bu.
Czekaj, idę to zrobić.
<laughs> Nie, nie wypluwaj. Oliwka za mną rozpoczęła, słuchajcie, seans, a, a Oliwka, jakbyś w ogóle chciała, to możesz mi pozadawać jakieś pytania z kart jeszcze, jak chcesz, z tych niebieskich.
Dobra.
Ja będę odpowiadać, zrobimy sobie jeszcze takie Q and A, y, z otwieraniem paczuchy. Otwórz na odcinku, no otwieramy oczywiście. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, co będziemy mogły wykorzystać dzisiaj jeszcze na tym naszym wieczorku filmowym. Cześć Daria i Oliwka, jestem Marcelina, mam osiem i pół lat, po wakacjach idę do trzeciej klasy, mam psa Lilkę, żółwia Franie i młodszego brata Mateusza, który ma dwanaście miesięcy. To musisz poczekać, jak przeczytam list i zaraz będziesz pytać.
Dobra.
Czy dodacie mnie do znajomych w Roblox? Mój nick to, okej, tutaj jest. Czy pozdrowisz mnie, brata, rodziców, trzecią C, panią Olę ze Świętochłowic? Mam nadzieję, że... Dobra, Oliś, dawaj, mamy akcję pozdrowionka. Pozdrawiamy Ciebie, Marcelina, Twojego młodszego brata oczywiście, rodziców pozdrawiamy, klasę, trzecią C pozdrawiamy, no i e, koniecznie panią Olę ze Świętochłowic, to jest szkoła podstawowa numer pięć. Pozdrawiamy Was wszystkich bardzo serdecznie. A powiedzieć Wam hita, tutaj sąsiad jechał i jakby zatrzymał się trochę przed i potem ruszył tak wolno i patrzył, co my wyrabiamy, czajcie to? Tutaj mam po prostu karteczkę od Michaliny. Co my tu? O, ale super!
Mamy też oliwkę! Tutaj mamy jakieś kolorowanki, słuchajcie.
O, ostre!
Jest wysypywan... Co, Oliwka?
O!
Ej, co to jest? Star Monster Pocket Friends. Saszetka niespodzianka! Oliwia, proszę bardzo, zaraz się za to za... Ej, co? Oh my god! Mini jajeczka z kinderków! Ale ja to uwielbiam!
Testujemy?
Oczywiście, że testujemy.
To.
Y, mamy też opaskę. Ej, ale to jest ładne, zobacz, co to jest?
Halo.
To jest, to jest otwierane.
To będzie do shopu.
Oliwka, wyjdziesz za mnie, please. To są zaręczyny. Słuchajcie, w saszetce Oliwki, ten, tej co otworzyła, był woreczek, a w nim jakieś fajne figurki. I powiem wam, że jeszcze nigdy z tymi figurkami się nie spotkałam. Nie wiem.
Ale fajne.
Ol, ej, to jest długopis.
Ciepłe to.
Ej, ciepłe, bo to było, słuchajcie, u nas na lodówce i tam się strasznie nagrzało.
Mm.
Ten batonik Prince Polo trzeba koniecznie włożyć do lodówki. Co to jest za... Ej, to jest temperówka, czajcie to?
Pokaż.
To jest temperówka. Zobacz, jaki słodziak.
Jaki jest po angielsku to?
B.
B, is B.
B. mister B. Co my tutaj... O, o kurde, Benz!
Ja miałam takie coś, coś. Ej.
Czy, ej, to się... Oczy się temu świecą! Ej, ale to jest creepy! A wiecie, że jak byłam dzisiaj w Tedim? Tak, to tam już jest cały rząd halloweenowych rzeczy, ale to jest mega na Halloween. Zobaczcie, jaka ta babka jest creepy. Ej, do tej temperówki normalnie w zestawie jest jeszcze linijka.
Ale fajnie to się otwiera.
Zobacz. Marcel...
A,
Ej, a nie mam podpisu, że... Po... A, pokaż na odcinku. Dobra, słuchajcie. Mamy Marcelinkę z pięknym psiaczkiem. I to jest ten psiaczek Lilka, bo pisała w liście. Pokaż na odcinku.
ale ładny.
Dobra, upewniam się. Marcelina już kupiła tutaj moje serducho, bo zobaczcie, tutaj się uczy.
O nie, wysypało się trochę.
I ja kiedyś też... Nie gadaj, że wysypałaś tą orężadę.
Ale trochę.
Halina.
Tak.
Ja kiedyś też prowadziłam podobne lekcje w stajni e, dla właśnie dzieciaków, które uczyły się jeździć. E, Takie ćwiczenia właśnie z puszczaniem rączek, e, że pochylaniem się, głaskaniem konia.
Ja teraz muszę tu się.
Oliwia, nie przeżywaj, ten pająk sobie poszedł. Mamy też żółwika! Mamy żółwika i tutaj też pokażę na odcinku. Marcelinka, bardzo dziękujemy za, za superowe zdjęcia, że w ogóle mogłyśmy cię zobaczyć i twoje zwierzaki, i ja to jestem mega szczęśliwa, że uczyłaś się, wiesz, jeździć trochę konno. Albo ty jeździsz może, może to było stare zdjęcie czy coś. Oliwka, dostałaś chyba książkę. Detektyw, detektywi malusińscy.
A to, to jest chyba z McDonalda.
Możliwe, możliwe, bo były takie książki w maczku. Masz jeszcze zakładeczkę akurat do tej książeczki. Tutaj mamy, słuchajcie, co to jest? Jakiś jednorożec w konfetti. Dinozaur. Oczywiście żartuję, wiem, że dinozaur, ale ja sobie tak... I y, jeszcze więcej tych jajeczek. Marcelina, bardzo dziękuję za te superowe niespodziany.
Nie wykrzywicie? Oliwka, bubble tea, orężada, chipsy ostre.
Patrz.
Arbuza jeszcze weź i borówki, zobaczcie. Cały talerz owocków przyniosłam, a my się po prostu poiłyśmy.
Ej, to się chyba wykwaskowało. I nie strzela.
Wykwaskowała się? Więc Marcelinka, dziękujemy za niespodziankę. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiamy. No i wysyłamy oczywiście serducho. I daj znać koniecznie, jak podoba Ci się nasze kino plenerowe.
Ej, teraz możemy wys...
Dobra, kochani, my się tak rozgadałyśmy. Słuchajcie, zaczęłyśmy w ogóle to kino plenerowe i nasz piknik, jak było jeszcze w miarę jasno. Zanim zrobiłyśmy to bubble tea, zanim się wszystko popodłączało, zanim wszystko, to słuchajcie, uwaga, e, zobaczcie, która jest godzina. Nie wiem, czy to się... Poczekajcie. Da się u mnie tak? Czy nie da się? No nie da się, bo tutaj mam dzieciaków na tapecie. dwudziesta druga czterdzieści jeden, słuchajcie, za dwadzieścia jedenasta, a my siedzimy na podwórku i w sumie jeszcze nic dłuższego oprócz naszych odcinków nie obejrzałyśmy. Jeden pająk po nas chodził, więc tutaj, słuchajcie, jest niebezpiecznie. Naprawdę trzeba pomyśleć o jakimś namiocie, chociażby takim, Oliwcia, wiesz jakim? Takim z moskitiery, taki przezroczysty, taką klatkę jakby.
Moskitier.
Więc ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że nasz pomysł wam się spodobał. E, I co ty robisz teraz?
Papatki.
Jeżeli uważacie, że takie kino w plenerze jest fajne, to dajcie łapki w górę koniecznie. No i co, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. My teraz z Oliwką idziemy sobie jeszcze po dwie duże poduchy. O dwunastej to już nas tutaj nie będzie, bo to już będzie creepy. Ale do po jedenastej to jeszcze posiedzimy i obejrzymy sobie coś razem. Więc bardzo dziękujemy za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Papatki! Co to za tańce wygibańce?
Takie są, taki jest taniec. Nie wiem, nitkowanie to się nazywa?
Co?
Chyba tak.